Witam serdecznie wszystkich, siemanko mordeczki. Ja tak to właśnie tutaj do was nagrywam, bo idę właśnie do Lidla i zobaczymy, czy gdzieś tam są te mędy dwie, czy nie. Więc zobaczymy, leje deszcz grubo, więc pogoda na pewno nie jest sprzyjająca. Na pewno. No i co? Zobaczymy zaraz, jak im się wiedzie na ulicy w taką pogodę. Na pewno uderzę pod Lidla. No i jak pod Lidlem nie będzie, zapytam, jak coś tam będzie, ale może nikogo nie być, bo jest straszna pogoda. Deszcz pada. Więc zobaczymy. Ale zobaczymy, jak nie będzie ich pod Lidlem, to jeszcze zobaczę pod hurtownią, bo tam kiedyś Karakan powiedział, że jak deszcz pada, to on jest na rampie, ale to jak było lato, a nie jak jest zima, mi to mówił, więc zobaczymy. Idziemy, idziemy. A wy co, mordeczki? Tęsknicie w ogóle za Treneiro jeszcze za streamami? No mordeczki, jestem znowu, coś mi przerwało, a po drugie deszcz pada i nie chciałem robić takiego pustego przebiegu. Jestem teraz właśnie pod Lidlem, gdzie zawsze urzędują, ale jak widać, jeszcze idę zobaczyć. Nikogo nie ma, a tam śpią. Tam, w piwnicy. Dobra, idę, bo tam mordeczki jest ten. To na prosto macie. Tam na prosto macie ten. Tam macie na prosto ten. Ich mache ein Video, ja? Jetzt.
Ej, Lukas.
Nas keine Zeit jetzt. Ten. No tutaj widzicie, mamy jeden kolega. Ale tam idziemy teraz. Tam. Tam do nich idziemy zobaczyć, czy tam są. No bo taki deszcz jest, że jest masakra.
Idziemy, idziemy. Tam taki kolega troszkę niezrównoważony, ale mój kolega tam mnie wołał. Ale mówiłem mu, że nie ma teraz szans, bo nagrywam wideo. Idę właśnie tam, już niedaleko. Tam jest ta hurtownia i blaszak. I tak to wygląda. A wy co tam, jak tam? Jaką macie pogodę? I jak spędzacie czas? Bo ja ten w Lidlu. Szedłem do Lidla. I teraz idę tutaj na hurtownię. Zobaczę, czy są te gamonie, bo już minęło ile. A zaraz będzie tydzień czasu, może trochę więcej. Jak zostali pognani. Nie? Kiedyś ich tam znalazłem, pamiętacie, z cyganem. Cygana znalazłem i Adama. Zaraz zobaczymy. No jeszcze mój pysk. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. A tu jeszcze Edward przyłapany na molestowaniu się. Na piciu nielegalnym. Jak tam, Edward? Wideo nagrywam cię, czasem cię pięknie, wiesz? I tu jest. Kto tam jest? Co tam są za dwie te leżą? Czekaj, jak ja tam mam przejść? A to taki apartament 63 metry. Czekaj, ja to muszę naokoło iść. Ten. Dobra. Druga osoba usilnie stara się mi przerwać nagrywanie. Ja zaraz podejdę, bo tutaj będziesz na interesie, będziesz sławny. Chcesz być?
O, proszę ja ciebie.
A tu nikt nie ma prawa wejścia.
O, widzę.
Piwko, bo tam parę butelek było.
Ale tu jest piękna historia, co?
No tutaj spałem coś, nie? I teraz śpimy razem. To jest fajnie, deszcz nie pada przynajmniej.
A fajnie jest.
No pewnie, kurwa. Przytulimy się i będzie ciepło. No mówię ci.
No na razie widzowie są zmieszani. Jedni chcą, drudzy nie, żebyście wrócili, więc...
Ja nie wiem.
Co?
<laughs>
Chciałeś coś powiedzieć?
Mój kolega jest trochę nie... Co chciałeś powiedzieć?
I co biznesmeny? Co biznesmeny?
Piwko jest. Spać gdzie jest na razie chyba. Nie wiem. <laughs> Pójdziemy do tego.
A tam w wieżowcu to chyba...
Nie wiem, jak tam się chodzi, to nie ma sprawy. Pójdziemy chyba tam, bo jest teraz za zimno, nie? Tu jest za zimno. Ale damy radę. Ja ci mówię, damy radę, bracie. Podaj mi piwo.
Chcecie coś do widzów powiedzieć?
Ja? Wiecie co, widzowie, wiecie, gdzie ja śpię? Gdzie powinienem spać? Pójdziemy jeszcze do kotłowni, bo tam jest najlepiej, ciepło. A tutaj jest trochę zimno, ale nie ma, przynajmniej nie pada deszcz.
A tak mieliście streama, chatę, wszystko.
No właśnie, właśnie, właśnie. Zjebaliśmy sprawę, nie?
Chcecie powiedzieć jakieś kilka słów, bo ja biorę i ten lecę. Do Lidla, do zakupy.
Widzowie, jeszcze raz. Przepraszam, nie wiem, co tam będzie z naszym trenerem, znaczy moim trenerem, sorry, ale chciałbym wrócić.
Co byś chciał?
Wrócić.
A wrócić.
No.
A ty, snajper, co? Taki niemowa, chyba żeś wypił jedno piwa, bo już z mrozu już nie potrafisz ten.
To jest może mrozu nie ma, ale jest zimno. Kurewsko. Ej, nie rozpierdalaj mi mojej chaty.
O.
<laughs> To jest moja chata.
To już tyle, już tyle, wyście się chyba przyzwyczaili już, co? Już tyle dni na dworze, że chyba się przyzwyczailiście już, co?
Trochę palce bolą, ale chuj tam.
Czyli co? Chcecie, robicie, to co, mam robić ankietę u widzów?
Chciałbym... No, tak, jeżeli będą chcieli nas z powrotem na live Tadzik Nie pamiętam.
A już nie pamiętasz, aha.
Tadzik Edward TV Show.
No właśnie.
No, zapamiętałem.
Dobra mordy, ja lecę do Lidla i do chaty. Wy to się bawcie. Jak widzowie uznają, że tylko na live'y, na live'a was mam wpuścić, no to tak zrobię, a jeśli nie, no to nie i tyle, no. To trzymajcie się.
Ej, widzowie, trzymajcie za mnie łapę. I za mojego kolegę.
Dobra, ja lecę tu jeszcze, wydupcam i idę do Lidla, a wy mordeczki sami wiecie, co macie zrobić. Taki szybki vlog z chałupy od tych dwóch karakanów. To tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć. No i mordeczki, tak jeszcze na koniec właśnie wracam już z tego Lidla. Z Edwardem, Edward wkurzony. Deszcz pada. Cały mokry. I ten. I tak widzicie te dwa karakany, jak sobie żyją. Tam pokazałem wam wcześniej, gdzie se śpią. A tu sobie byli na tarasie, bo deszcz pada. I co? Tak jak mówię. Już trochę dni są na ulicy. Tu jeszcze kolega, proszę bardzo. Się pcha na szkło. Ten. No i oni tak na filmiku za bardzo nie chcieli się prosić, ale jak zgasiłem filmik, to prosili, żeby mogli wrócić, ale tak jak powiedziałem, u mnie se przegięli pałę i tylko wy, jak chcecie, ale tylko na streamy, bo tak na cały czas to raczej szanse marne, żeby sobie powrócili. Dobra mordy, lecę. Miłego oglądania. Znaczy, mam nadzieję, że miło się oglądało i w kontakcie, i do następnego. Trzymajcie się, piona.